Witam wszystkich forumowiczów na kolejnej mojej prezentacji. Chciałem Wam dzisiaj pokazać dwa modele Cranforda firmy Revell. Postanowiłem nakręcić prezentację na temat tych modeli, ponieważ one bardzo się od siebie różnią i są takim pewnym indywidualizmem, jeżeli chodzi o świat modeli. Często się zdarza, przeważnie taki chwyt marketingowy stosuje firma Italeri, że na przykład wypuszcza na rynek na przykład model Scanii R i wypuszcza jej na przykład tam 6 wersji, z tego co się doliczyłem chyba jest ich 6 czy 5, ale różnią się one tylko od siebie tym, że właściwie no, zmienia się tylko kolorystyka plastików i kalek i to wszystko. No, wyjątek lekko stanowi Scania Atelier, gdzie po prostu dodano trochę chromu. Również taki chwyt marketingowy stosuje firma Revell, jednak w przypadku modela Cranforda zastosowano tutaj naprawdę wielki indywidualizm, który chciałem Wam dzisiaj pokazać i coś o tym opowiedzieć. Już na pierwszy rzut oka widać, że pudełka te od siebie różnią się wielkością. Są to oba te modele są w skali 1 do 25 i jeden z nich, ten model jest o wiele starszy. Natomiast to jest jeden z nowszych modeli, które wyszedł stosunkowo niedawno z firmy Revell po prostu na światło dzienne. I teraz ok. Z góry przepraszam za mój plączący się język. Czasami plącze mi się język, coś po prostu kręcę na żywo, tak już bywa. Trudno, mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali. Szybciutko przejdę może do prezentacji tego modelu Cranford W900. Zaczniemy od instrukcji. Ja ją trochę już tak przejrzałem szczegółowo. Widzę, że jest ona dość czytelna, ale niestety znalazłem pewne niekonsekwencje w tej instrukcji, czyli typowe zjawisko, że coś nam każą skleić w jednym dziale, na przykład tam ósmym, a w dziale na przykład tam 15, kolejna część, która ma przyjść koło już tak naprawdę sklejonej części, a ona na instrukcji co? <laughs> Wyparowała, nie ma jej. Często można się spotkać z takimi niekonsekwencjami i tutaj w tej instrukcji tego niestety nie zabrakło. Poza tym instrukcja jest narysowana dość tak czytelnie. Są duże fotografie, rozdziałów jest wiele. Pokazują po prostu po kilka części tylko do sklejenia, dlatego tych rozdziałów jest aż 88. No, jeżeli by to był model firmy Italeri, pewnie pokazaliby to na 4 kartkach sportowym flashu, jak to należy skleić. Ok, i tutaj przechodzę już do wyprasek. Jak widać, kabina, szoferka i maska jest jednym odlewem w kolorze czerwonym, czyli takim jak jest na pudełku. Tutaj początkujący modelarze noszący się z zamiarem zakupu tego modelu będą już wiedzieć, że jest to w kolorze czerwonym. Mówię oczywiście do tych, którzy nie lubią malować, nie chcą malować, chociaż to i tak jest trochę, że tak powiem, nieuniknione.
Jedno zafoliowane opakowanie, w którym znajdują się dwie wypraski. Mamy tutaj głównie elementy kabiny oraz dodatkowo zafoliowane elementy szklane, żeby się nie pościerały. Tutaj jest jedna z rzeczy, które najbardziej mnie irytuje. Wnętrze tego modelu w formie kubełkowej, gdzie wkłada się, klei się po prostu siedzenia i całość tego kubełka wkłada się spod spodu do szoferki. No, mogliby to lepiej zrobić. Moim zdaniem jest to trochę takie, no niefajne, no ale nie mnie to sądzić. Następna tutaj wypraska z elementami chromowanymi, oczywiście chromowanymi w cudzysłowie. Element upiększający każdy trok, właściwie wizytówka amerykańskiego troku. Tutaj widzimy oczywiście felgi, grill przedni, schodki, które są dość tutaj ładnie wykonane w jednym całym odlewie. Kominy, które stanowią od razu jak i filtr, taki końcowy wydech, no bardzo tutaj fajnie to zrobili. Nie trzeba się dodatkowo męczyć z dodatkowym ścieraniem chromu, podklejeniem tych kominów. Tutaj kolejny jest element zafoliowany, części pomalowane na szaro. Mamy tutaj części wewnętrzne felg, całe wydechy, korpus silnika, po prostu wszystko to, co i tak trzeba pomalować. Czarny kolor będzie się na to fajnie krył. No i tutaj wypraska koloru czarnego, zafoliowana, gdzie znajduje się element ramy, zresztą bardzo długi jak na skalę 1:25. I tutaj mamy poduchy, jakieś mosty i siedzenia. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o ten model. W zasadzie nie będę się tutaj w tej prezentacji rozczulał nad tym modelem, bo jest to model ogólnie dostępny, każdy go może dostać w sklepie internetowym, gdzieś w sklepach modelarskich. Natomiast chciałbym Wam dzisiaj tak <laughs> pokazać bardziej model, który udało mi się wytargać gdzieś na aukcji internetowej Allegro. Całkiem niedawno, parę dni temu. Jest to model, którego już dzisiaj bardzo trudno, ciężko dostać jest. I powiem szczerze, że na Allegro przy ostatnim, w tym roku <laughs> widziałem go zaledwie dwa razy. Ten drugi model akurat udało mi się wytargać. Jest to również Kenford W900 z kabiną typową dla Kenforda, czyli chodzi mi tutaj o kabinę sypialną oczywiście, czyli ze świetlikami. Jest to kabina Comfort. No, to przechodzimy dalej. Instrukcja naprawdę mnie zaskoczyła. Jest ona tak czytelna, że i w ogóle fajnie jest Fajnie jest tutaj napisana, rozdziały tak duże, że no nie wiem, no nawet ślepy by zauważył to, co tutaj przed chwileczką mówiłem, czyli ten kubełek, który się wpycha od spodu do szoferki, gdzie się tylko wkleja po prostu siedzenia i ściana tutaj, sliperze już jest, ale to w tamtym modelu. Tutaj widzę zastosowane jest tak samo, czyli kubełek i tutaj od razu jest kubełek, który wypełnia część slipera. Kalki. Kalki tutaj są do sklejenia w dwóch opcjach tego modelu. Ja tutaj szybko przejdę do końca instrukcji. Tutaj instrukcja pokazuje nam, że model można skleić w dwóch wersjach z takimi piorunami i bardzo ten motyw zdecydowanie mi się bardziej podoba. W takie tradycyjne pasy wzdłuż całego troka, od slipera poprzez szoferkę aż po pokrywę agregatu, mi się to bardzo podoba. I w takiej wersji prawdopodobnie i ja będę ten model składał. Co tutaj mnie naprawdę zaskoczyło w tym modelu, to to, że tutaj kabina sypialna, jak i szoferka jest całym jednym odlewem. Nie trzeba tego sklejać, zaoszczędzone jest bardzo dużo pracy. Jeżeli modelarz, który skleja po prostu sobie te modele na sztuki, żeby ja miał tego jak najwięcej na półce, będzie bardzo zadowolony, bo sklei go bardzo szybko. Jeżeli modelarz taki początkujący, który go kupi, będzie to jego pierwszy model, również będzie się bardzo z tego cieszył, ponieważ no co, no będzie miał ułatwione zadanie jak na pierwszy po prostu kontakt z sklejeniem modeli. Ja jako już taki modelarz trochę bardziej więcej wymagający od modelu, no mam do tego takie neutralne zdanie. Jedziemy dalej. O tu oczywiście widać również maskę pokrywa agregatu, która jest również całym odlewem. Ma nawet tutaj zastosowaną zaślepkę pod grill, czego akurat się rzadko takie coś jest stosowane w modelach do sklejania. Tutaj elementy chromowane. Nie będę się tu już rozdrabniał, co tu dokładnie jest. W każdym razie no wszystkie elementy chromowane, które powinny być w troku. I tutaj kolejna wypraska, w której znajduje się to, co przed chwileczką pokazałem w instrukcji, cały kubełek, który się wkłada spod spodu, żeby było zamknięta kabina. I tutaj się wkleja do środka tylko siedzenia, korpus silnika, układ wchodzący i te wszystkie elementy, które po prostu przechodzą na układ napędowy. Wszystko to jest w kolorze białym, wszystko to trzeba sobie pomalować, no ale oczywiście model z tych wszystkich części złoży się szybko. Bardziej chyba tutaj nacisk jest położony na pomalowanie tego modelu niż na sklejenie go. I tutaj również modele, ten model opon, Zafoliowane w worku, nie umieszczone na opasce, co oczywiście jest o wiele lepszym elementem, bo gdy opona odcina się od opaski, zawsze zostają tutaj takie niepożądane ślady. A jeżeli jest to fajnie odlane już i umieszczone w worku, naprawdę lepiej się z tym pracuje. A więc takie są dwie podstawowe różnice między tymi dwoma modelami. I naprawdę stanowi to wielką indywidualność, jeżeli chodzi o tutaj produkt firmy Revell, bo jak i firma Revell, tak i firma Italeri lubią po prostu dublować swoje modele, wypuszczają na rynek po prostu takie same modele, nawet tej samej marki, tego samego typu, tylko ze zmienionymi kolorami plastików i naklejkami. Tutaj widzimy dwa kompletnie różne światy, chociaż chodzi o jeden właściwie model. Jedyne co, to tylko zmiana jest kabiny sypialnej. Mam nadzieję, że... Aha, jeszcze tutaj muszę pokazać element szklany, który również jest znacznie się różni od tego z modelu prezentowanego wcześniej, czyli tego czerwonego. No i tutaj jeszcze chciałem pokazać tak na szybko kalki. Kalki, które są umieszczone tutaj w tym czerwonym modelu. Dla mnie to jest po prostu jakieś wielkie nieporozumienie. Ja nie wiem, co Niemcy sobie ubzdurali i po prostu położyli na ten model takie jakieś kalki, może to będzie widać, a może nie. Jakieś smoki, jakieś kurcze, co to w ogóle jest? No nie, no to po prostu jest dziecinada. Jak na model po prostu tej klasy, no to ja nie wiem, ale to jest jakieś nieporozumienie. Ja w każdym razie na pewno nie będę kleił. Może kto wie, zastosuję jedne tutaj z tych kalek opcjonalnych na ten model, a drugi sobie zostawię na ten model. Zobaczę jeszcze. Ja również lubię eksperymentować, lubię takie nowinki, dlatego ten model jest zdecydowanie dla mnie taką nowością. Gdy go odpakowałem, to myślałem po prostu, spodziewałem się dubla tego modelu, tylko po prostu ze zmienioną kabiną. A tutaj sprawa okazała się całkiem inna. Po prostu jestem zaskoczony i chciałem Wam to dzisiaj pokazać, jak ten model wygląda w pudełku. Także jeżeli ktoś nosi się z zamiarem zakupu modelu i chciałby sobie kupić klasyka, wręcz amerykańską ikonę Kenforda W900, więc ja polecam zdecydowanie tą opcję. Ciężko jest go nabyć, trzeba naprawdę czatować sobie na eBayu, na Allegro. Może ktoś jakimś trafem kupi go gdzieś jeszcze w jakimś zapomnianym magazynie modelarskim. W każdym razie ja ucelowałem go sobie na Allegro, wypłaciłem za niego 150 zł, no ale opłacało się. W każdym razie na pewno będzie to model bardzo ciekawy i bardzo ładny. To tyle z mojej prezentacji na dziś. Dziękuję za uwagę.